A Misia, Misia, opowiedz o ikigai. Dobrze, ale opowiem o tym prawdziwym ikigai, a nie o tym skamie, który macie na zachodzie. No to zaczynamy. Ach, i znowu się tu spotykamy w tym pięknym gronie, abym znów zbiła Was z tropu tego, że myślicie, że to, co czytacie w internecie, to prawda. A dzisiaj, no, to, co się bardzo mocno wypliknęło na zachodzie jako filozofia szczęścia Japończyków, czyli ikigai. W roku 2014 na blogu Marka Wina pojawia się wpis o tajemniczej filozofii japońskiej, filozofii szczęścia wraz z już, no, można powiedzieć, sławnym, a raczej można powiedzieć chyba sławetnym wykresem. Tak jest. I od tego wszystko się zaczyna. Ikigai zaczął być pokazywany jako tajemnicza, mistyczna i ta egzotyczna, bo Japonia jest taka egzotyczna, zamknięta, oni są tacy wow i mają mistyczną, wspaniałą filozofię starożytną ikigai i to jest filozofia szczęścia. No tak zaczęło być bardzo mocno i grubo w waszych właśnie zachodnich mediach. Właśnie ten wpis Marka był takim krzykiem w górach, który spowodował tą całą lawinę dezinformacji. I nie mogłam nie odnieść wrażenia, że postać Marka strasznie przypomina naszego Tomaszka. Kto oglądał odcinek o właśnie samuraju Jaskę czarnoskórym, to postać Tomaszka jest już zapewne Wam znana. Zachęcam do zapoznania się. Thomas Lockley i tak podobnie właśnie Mark, z taką podobną, właśnie z tym podobnym patrzeniem na Japonię i japońskość, co zrobili? Spłaszczyli pewne koncepty i dodali swoje bajkopisarskie historie. W tym również Mark, czyli dzisiejszy nasz bohater, zrobił z czegoś, co jest japońskie, prawdziwe i bardzo naturalne, zrobił jakiś komercyjny cud. Ale zanim przejdziemy do tego, co się stało i gdzie zostało spaczone, przyjrzyjmy się właśnie postaci Marka i dlaczego bardzo mi przypomina naszego Tomaszka. Ponieważ sam nasz Mark, Mareczek, pisze o sobie tak. Hi, I'm Mark Wynn, a wayfinder.
Zaczyna się dobrze. Znajdowacz drogi. Przetłumaczmy to hardo po polsku. On ci znajdzie drogę. Taki GPS, tylko w postaci chłopca. Kolejne jest najlepsze. To pokazuje jego profesję, jego zaangażowanie, jego świadomość Japonii, japońskiej kultury i też wysoki poziom języka japońskiego. Coffee Shaman. Dobrze. Jest super, jest fajnie, bawimy się. Ja jestem kontenta, nie wiem jak wy. Dalej, mentor and advisor. Bitch, I need this shit in my life. I help people, organizations and communities for their ikigai. O Jezus, ja mam jakiś taki właśnie, mówię, przebłysk z Tomaszka, więc no mamy Marka, Coffee Shamana, drogaczo znajdowatora. <laughs> Tak, więc wspaniała postać, ale to jest ta postać, która, jak już powiedziałam, zaczęła tą lawinę, bo cały boom na ikigai na zachodzie stał się z tą książką. Hector Gracia, Francis Miralles. Przepraszam, jeśli wypowiadam ich imiona, nazwiska źle, nie znam się. Ikigai, japoński sekret długiego i szczęśliwego życia. Świetna nazwa, świetne. To właśnie ona stała się bestsellerem, boomem totalnym, który, można powiedzieć, wręcz zapoczątkował u Was na zachodzie tego wirusa. Słuchajcie, chłop z chłopem wzięli jedną wyspę o nazwie Okinawa. No bo tam oni żyją tysiąclatek, że ludzie tam żyją po 100 ileś lat. No nie tylko na Okinawa żyją ludzie właśnie po 100 lat, bo ten koncept długowiecznych Japończyków nie jest od ikigai, tylko od bardziej prozaicznych rzeczy, o których już mówiłam, że Zachód szuka jakiejś, jak zwykle, magicznej recepty, gdzie tam są czynniki takie jak te osoby faktycznie żyją w innym klimacie, miały inną dietę niż obecne pokolenia, miały więcej dostęp do lepszej żywności. Sam koncept opierania się tylko na Okinawa jest kompletnie błędny, bo Japonia jest długa i szeroka. Kolejnym, chyba największym błędem, w który uwierzyli ludzie, że ten diagram to jest coś, co my tu znamy. A teraz pokażę Wam, że Japończycy tego nie znają. Chodźcie, pokażę Wam. No dobra, to chodźcie, pokażę Wam, jak to Japończycy wiedzą, co to jest ikigai. Jaho!
Cześć.
Ikigai te nan desu ka?
生きがい？
O, ikigai te.
生きがいは生きる目的、目的じゃないけど、なんていうの？生きる、なんか、生きる原動力みたいなね。
はい。
そうですね。
はい。
うん、みたいな。
だから、日本人のフィロソフィーですか？
生きがい？人による。
うん。それわかる？見たことがある？
うん、何これ。
何これ。
見たことないです。
それは日本人、そういうの、どや、なんかそれのことはご存知する？
知りません。
そうですね。No, to jest właśnie ikigai i Japończycy.
いや、生きがいという言葉はもちろんあるよ。知ってるし、みんな知ってるよ。
一般の言葉だよ。
ただそれを、
でもそういうのフィロソフィーでは、Tak, więc no jak widzicie, to tak wygląda.
気にしてないです。
Od tego, że słowo ikigai jest tak samo zwykłym słowem, jak w języku polskim słowo sens życia. Cała książka bazuje na tym, o pożal się Boże, diagramie pasja, misja, zawód, powołanie. I niestety ludzie z Zachodu uwierzyli, że to jest coś, co przyszło stąd. To nie przyszło stąd. To zostało stworzone przede wszystkim przez tego naszego pierwszego Marka. Zostało rozpropagowane właśnie przez tych dwóch chłopa. Dalej. Uproszczone do właśnie jakiejś skondensowanej, instant, szybkiej drogi do szczęścia. Ja Ci dam technikę, dam Ci punkty i dam Ci diagram i tym się kieruj. Czyli to jest typowy, typowy Zachód. Chcę mieć instrukcję obsługi i chcę mieć kigen, czyli termin, do kiedy mi to pierwsze efekty się pojawią. Co już jest kompletnie błędnym myśleniem, jeśli chodzi w ogóle o Japonię i japońską mentalność. Ale porozmawiajmy właśnie o niej, twórczyni ikigai, matce ikigai i o tym, czym naprawdę według japońskiej myśli, jej myśli, tej autorki jest ikigai. Kamiya Mieko, urodzona w roku 1914, japońska psychiatra, eseistka i tłumaczka. Właśnie ona jest matką ikigai, całego konceptu ikigai oraz książki, która o tym mówi, Ikigai ni tsuite, czyli o ikigai. Jej znalezienie konceptu ikigai było tak naprawdę smutne i piękne i bardzo takie właśnie filozoficzne, ponieważ Swoje badania nad ikigai i zauważenie tego fenomenu zauważyła, kiedy zaczęła pracować z bardzo ciężkim przypadkiem, osobami, które chorowały na trąd. Tam też zauważyła niezwykły właśnie wpływ szukania drobin szczęścia, że tak można powiedzieć, właśnie w prostocie życia i tego, jak te osoby radziły sobie z swoim ciężkim losem, a mimo tego znajdowały szczęście, znajdowały cel, znajdowały przynależność i to zaczęło ją fascynować do tego poziomu, że zaczęła i postanowiła to zbadać filozoficznie, ubrać w słowa i nadać temu nazwę. Jej spojrzenie na ikigai jest odległe od tego, co przeczytacie w tym bestsellerze Niebieska książeczka z kwiatkiem dwóch chłopów. Ponieważ jej spojrzenie jest bardzo filozoficzne i nie daje instrukcji obsługi. I że z zaskoczeniem zauważyła, że ikigai jest tak naprawdę istotą każdego człowieka i kwestią, która nadaje sens życiu każdemu, nawet w bardzo ciężkich sytuacjach takich jak trąd. To jest różne w pojęciu pani Kamiya jest to, że ikigai jest kwestią bardzo indywidualną, czyli to nie jest tak jak ta niebieska książeczka w kwiatki dwóch chłopa, że masz gotowe instrukcje obsługi. Nie. Kamiya właśnie podkreśla, że jest to proces indywidualny, nie jest powtarzalny dla każdego człowieka tak samo. Dodatkowo Kamiya podkreśla, że jest to sama świadomość wartości życia. Kamiya również podkreśla, że ikigai jest bardzo powiązana z trudnymi emocjami, jak cierpienie, smutek, ponieważ jest to czynnik, który pomaga nam przejść przez te właśnie trudne sytuacje. Ten jakiś cel, przykładowo może być to twój kot, który cię pocieszy w danej chwili. Może to być twój akurat w tym złym momencie życia pięknie kwitnący ogród, który dzięki twojej ciężkiej pracy pięknie zakwitł. Dla kogoś to może być rodzina. To są takie trywialne kwestie, które tak naprawdę każdy z nas zna, ale o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Również Kamiya podkreśla, że kolejnym czynnikiem, który jest bardzo ważny w ikigai, jest to przynależność społeczna. Coś, co tutaj dla nas w Japonii jest bardzo ważne i bardzo widoczne również z perspektywy, myślę, Was, że widzicie Japonię jako kraj kolektywny, kraj bardzo silnie połączonego społeczeństwa, które działa harmonijnie. I tutaj też Kamiya podkreśla, że przynależność społeczna, wolontariaty, pomoc innym ludziom, nie tylko jakichś takich profesjonalnych, na profesjonalnej stopie, ale po prostu ludzkiej, życzliwej, sąsiedzkiej, przyjacielskiej, koleżeńskiej, czy po prostu obca osoba do obcej osoby. To pozwala nam czuć przynależność. Kolejną ważną rzeczą, którą właśnie podkreśla Kamiya, jest to, że ikigai jest tak naprawdę dynamiczne, ono się zmienia, jest indywidualne i nie tak jak niebieska książka w kwiatki dwóch chłopa, to nie jest nic w diagramkach. To jest płynne, to jest jak rzeka, to jest jak ocean, ponieważ twoje życie jest jak rzeka, ono się zmienia i ono buduje właśnie twoją historię i ty musisz znaleźć się właśnie w tych sytuacjach i odnaleźć te ikigai. Właśnie, ponieważ jest Japonką, myślę, że też zdawała sobie sprawę z całej konstrukcji historycznej, kulturalnej Japonii i że Japonia bardzo też naturalnie wytworzyła pewien aspekt ikigai, czyli umiejętność cieszenia się drobiazgami. W Japonii, jak wiecie, wszystko jest w stanie być sztuką, w sensie Japonia jest masterem, jeśli chodzi o szczegóły, o detale, o celebrowanie małych rzeczy, które potencjalnie są zwykłe. I jest to bardzo wielka nauka, której nie umieściło właśnie tych dwóch chłopów w niebieskiej książce z kwiatkami. Tylko to jest coś, co myślę, że dużo z Was, jeśli było na wycieczce w Japonii, zauważyło w szczegółach, że wszystko jest tak z pietyzmem, wszystko jest celebrowane. Ta sztuka szczegółów, sztuka też sezonowości wyszła z czegoś bardzo tutaj historycznie połączonego, czyli po pierwsze religie animistyczne, później Shinto, wszedł buddyzm, ale też wszedł co? Kalendarz lunarny, czyli kalendarz księżycowy. Ja nie wiem, czy wiecie, ale do ery Meiji my mieliśmy tutaj 24 pory roku. <laughs> Tak. I można powiedzieć głupio, ale nie, ponieważ można powiedzieć, że rozumienie natury i tej sezonowości, przemijania sezonowości i tak jak coś jest krótko, sakury kwitną krótko, zaraz będą fuji, czyli wisterie kwitnąć, zaraz przylecą, już są uguisy, tak, czyli wiosna, tutaj zaraz coś, jesienią kasztany i ta sezonowość i właśnie cieszenie się tymi drobnymi rzeczami, jak właśnie jadalne kasztany, jak zobaczenie jesienią koju, czyli czerwienienia się liści i ta celebracja i stworzenia z tych drobnych, naturalnych, sezonowych rzeczy sztuki jest niezwykłą, uważam, też częścią ikigai. I właśnie to Kamiya stworzyła ten koncept, ponieważ naturalnie w jej kraju, jej historia i właśnie ta sztuka szczegółów i też celebracja szczegółów pozwoliła jej zauważyć to, że ludzie nawet w tak ciężkim stanie jak trąd są naturalnie w stanie znaleźć szczęście w drobiazgach. Sama Kamiya mówi takie słowa, posłuchajcie.
Ikigai nie zawsze pokrywa się z poczuciem szczęścia czy komfortu. Często można je znaleźć właśnie w cierpieniu, co jest zupełnie takie niemotywacyjne. Ale mimo tego ja bardzo Was zachęcam do zapoznania się z pracą pani Kamiya, właśnie tej japońskiego spojrzenia na filozofię, na życie, na właśnie cele życia, radzenie sobie z smutkiem, cierpieniem. Nawet jeśli nie znajdziecie tam instrukcji obsługi, dlatego że przede wszystkim ta kobieta jest twórczynią tego konceptu. To ona jest matką, a nie dwóch chłopów i niebieska książka w kwiatki. A jeśli szukacie jakiejś techniki, żeby bardziej poznać ten japoński koncept znajdowania szczęścia, to właśnie ta droga celebracji drobnych rzeczy może być dobrym początkiem. Dlatego zachęcam do kupienia sobie, jak już coś macie kupić, to albo książki właśnie pani Kamii, albo właśnie kalendarz w Japonii są Nijuyon Sekki no kalenda, czyli kalendarz, można powiedzieć lunarny, właśnie tych 24 pór roku, który jest trochę jak leksykon, który pokazuje Ci, słuchaj, wiesz, teraz w tym miesiącu będą warabi. No to kosz na plecy i na jama i zbieramy warabi. To są te drobne przyjemności, które są związane właśnie z celebracją też kultury, dziedzictwa Japonii, które Ci bardzo uziemiają i też są, myślę, że taką, jeśli chodzi już o szukanie techniki, świetną techniką. Z drugiej strony będzie Wam ciężko odnaleźć to na polskich przykładowo gruncie czy europejskim, dlatego wiesz co? A kup sobie, kuźwa, kalendarz rolnika. I wszyscy teraz takie Emi, czy cię pojebało na nie kalendarz rolnika. No właśnie chodzi o tą sezonowość. Dlatego, że sezonowość uczy nas uważności, a uważność jest potrzebna i fajna, jeśli szukasz właśnie, jeśli szukasz jakiejś drogi do jakiegokolwiek szczęścia. Więc kup sobie kalendarz rolnika albo kalendarz botaniczny. Nie wiem, czy coś takiego jest. Myślę, że nie ma aż tak rozbudowanych kalendarzy, jak my tutaj mamy, dlatego że historia i kultura jest zupełnie inna. Ale to nie znaczy, że nie możecie zacząć widzieć więcej, być bardziej świadomi natury, otoczenia i tak dalej. To jest, myślę, że jeden z ciekawych sposobów, jeśli mamy tu osoby, które szukają jakiejś właśnie techniki, tak? Bo wy zawsze szukacie techniki do szczęścia, to może warto spróbować i żyć właśnie z takim kalendarzem i wiedzieć, o, to teraz będzie Rosło żyto. Dobrze, pojedźmy zobaczyć żyto, ale fajnie rośnie żyto. Jakie dobre polskie, zajebiste żyto. Zróbmy sobie cześć, pis i cię pogoni. Gdzie na moim polu robisz zdjęcia? Albo o, teraz będą w lesie, co będzie lesie kwitły? Wiewiórki. Wiewiórki będą kwitły w lesie. <laughs> Idziemy do lasu oglądać kwitnienie wiewiórek. No, ja nie wiem, czy macie. Jeśli możecie stworzyć, bo to jest durne. To się wydaje takie durne na polskie realia, a jak ludzie tu przyjeżdżają, bo się to było przez tyle lat, że ludzie stworzyli z kwitnienia wiewiórek sztukę, to raptem, o, tutaj takie ładne te japońskie kwitnące wiewiórki, nie tak jak u nas w Polsce. No to zróbcie, żeby kwitnące wiewiórki w Polsce też były fajne. Myślę, że to jest bardzo fajna technika i uziemienia, i takiego doceniania i natury, i drobnych rzeczy, i też nauki, jakby celebracji właśnie tych szczegółów. Dobra, rozgadałam się. Jeśli chodzi już o sam Ikigai i niebieską książkę Kwiatki dwóch chłopa, no to jak zwykle zostaliście tak jak z Kobido, zeskamowani. Tak, jeśli ktoś jeszcze nie ogarnia Kobido, u Was to jest skam, ponieważ jest tylko kilku, chyba 3 czy 4 nauczycieli na cały świat, którzy mają licencję, aby nauczać Kobido. Te wszystkie Wasze kursy to jest skam. Zachęcam do zapoznania się z moim odcinkiem o właśnie skamie Kobido w Europie. Ale tak samo ten Ikigai. No bo zobaczcie, powstało Ikigai na zachodzie, dwóch chłopa, niebieska książka kwiatki, diagram i zaczęły się sprzedaż książek, sprzedaż kursów, jakieś TEDy, coache, gdzie za miesiąc masz tam płacić temu człowiekowi 1500 zł, za co? No to lepiej kup sobie kalendarz rolnika. I ogólnie podsumowując, czyli jak zwykle marketing, hajs, marketing i marketing. A po prawdziwe ikigai to zapraszam w naturę bardzo dużo, bo ona o wiele lepiej uczy ikigai niż jakikolwiek chłop z niebieską książką w kwiatki. Tak, więc to by było na tyle. Napiszcie, czy wiedzieliście o tym, czy znaliście panią Kamiya i czy jesteście zainteresowani kwitnięciem wiewiórek i kalendarzem botanicznym albo rolniczym. Tak. Napiszcie, co Was zainteresowało, co Was zdziwiło i jakie macie przemyślenia i oczywiście zapraszam Was na Wabi Sabi, bo tam oczywiście nowostki, są różne smakowitki, są makarony, ryże i możecie gotować i sosy i baw się, skacz i pieleszkuj pięknie. Widzimy się już niebawem. Buźka, buźka, serduszko, takie serduszko, takie serduszko, takie wszystkie masz serduszko ode mnie dla Ciebie. Do zobaczenia już niebawem na kanale. Matane, bye.